Witam, witam serdecznie wszystkich Państwa, wszystkich mieszkańców powiatu sztumskiego. Nazywam się Marzanna Kaczanowska i będę piastowała stanowisko dyrektora szpitala w Sztumie.
Doszły do nas informacje odnośnie problemów z płatnością ich czynszu i czy spółka Szpitale Polskie nie ma problemów finansowych i nie są zagrożone wypłaty pracownicze.
Jeżeli chodzi o spłatę czynszu dzierżawnego, to nie ma zaległości tej spłaty z uwagi na to, że mieliśmy kompensatę należności. Natomiast jeżeli chodzi o płynność finansową, nie jest zagrożona.
Jakie są na najbliższe lata plany Szpitali Polskich wobec szpitala w Sztumie i czy są planowane zmiany zatrudnienia i ewentualne redukcji pracowników?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o rozwój infrastruktury w ogóle szpitala, to przede wszystkim chcemy powiększyć szpital o S O R i o lądowisko. A co za tym idzie, będziemy się ubiegać w kontrakcie w Narodowym Funduszu Zdrowia o pozyskanie kontraktu na ortopedię. Będziemy rozwijać się również w innych dziedzinach. Mamy tutaj na myśli anestezjologię, udarowy oddział, który jest filarem jakby tego szpitala. Myślimy też o rozwoju w dziedzinie endoskopii.
Czy jako spółka nie obawiacie się odpływu pracowników? Czym chcecie zachęcić obecnych pracowników, żeby pozostali i ewentualnie nabór nowych?
Jeżeli chodzi o pracowników, to ja jak najbardziej jestem za tym, żeby nasi pracownicy z nami zostali. Będziemy pozyskiwać nowych. Co możemy zaproponować? Przede wszystkim to chcielibyśmy, żeby nasi pracownicy nam zaufali, żeby ta sytuacja firmy i praca ich w oddziale była bezpieczna, żeby czuli się dowartościowani, żeby ta sytuacja ich nie przekładała się tylko przez finanse, żeby byli wyposażeni w sprzęt, w nowy jakby rozwój myśli technologicznej. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby czuli się bezpieczni. Tak jak samo jak pacjenci, tak samo i pracownicy. Żeby zaufali nam, a na to będą wpływały nie tylko płace, tylko sytuacja stabilna firmy.
W ostatnim czasie odbywa się kontrola Państwowej Inspekcji Pracy i N F Z u w Sztumie. Jak wypadły?
Jeżeli chodzi o kontrolę Państwowej Inspekcji Pracy, jest ona w toku, to znaczy nie dostaliśmy jeszcze protokołu końcowego. Natomiast jeżeli chodzi o kontrolę Narodowego Funduszu Zdrowia, jest już zakończona. Tam były niewielkie nieścisłości, jeżeli chodzi o portal, w którym podajemy informacje o dyżurach naszych pracowników medycznych i te informacje zostały już sprostowane i są na bieżąco teraz uzupełniane.
Po tragedii we włocławskim szpitalu, kiedy zmarły dzieci, Ministerstwo Zdrowia zapowiedziało kontrolę na wszystkich oddziałach ginekologiczno-położniczych w, w Polsce. Czy ta kontrola się odbyła w Sztumie i jak wypadła?
U nas takiej kontroli nie było. U nas ostatnia kontrola była około trzech lat temu i wypadła prawidłowo.
Jak obecnie wyglądają warunki na oddziale ginekologiczno-położniczym?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o oddział położniczo-ginekologiczny, to inwestujemy w ten oddział, bo jakby chcemy zachęcić Państwa, panie rodzące do naszego szpitala, tak, młode mamy. Zakupiliśmy dwa łóżka porodowe, które obecnie stacjonują na sali porodowej. To są takie łóżka już wielofunkcyjne, które na pewno będą pomagały naszym pacjentkom urodzić i przyszłe potomstwo. I dwa fotele ginekologiczne. Jeden został celowo, celowany do oddziału, znaczy do gabinetu zabiegowego w oddziale ginekologiczno-położniczym, a drugi do tego samego oddziału do izby przyjęć, żeby poprawić komfort leczenia naszych pacjentek i przyjmowania do oddziału.
Dziękuję Pani.
Również dziękuję, pozdrawiam wszystkich.